Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj trening z juniorem. Łapy. Wczoraj była klata. Ja tam delikatnie, ale junior fajnie przycelował w ciężar, bo zrobił sześćdziesiąt pięć kilogramów osiem razy. Leci. Zrób to! Zrób to! Jest! Dobre!
Trochę zwybicie, ale już nie będzie.
Jeszcze zapas, jeszcze zapas miał. Dokładamy ciężaru.
Nie.
Dokładamy ciężaru!
Nie.
Dokładamy!
Nie.
Także moi drodzy, jak żeście widzieli na załączonym obrazku, tam wyszło fajnie, jest zapas i na pewno do klaty dokładamy na przyszły tydzień, e, moi drodzy, dwa i pół kilograma. Dzisiaj, moi drodzy, taki będzie troszeczkę trening hardkorowy, ale nie dla mnie, tylko dla Oziego. Dlaczego? Bo dzisiaj będziemy się podciągać. Będziemy się, a bardziej Ozzy będzie się podciągał chwytem na biceps i będzie musiał zrobić, moi drodzy, cztery serie po osiem powtórzeń. Patrząc na to, że jeszcze w zeszłym roku, bo to podciąganie mu się gdzieś tam włączyło, w, wydaje mi się, że w zeszłym roku w październiku i sytuacja wyglądała tak, że łapał się drążka i, i tyle było. A na dzień dzisiejszy chwytem na biceps lekko robi e, ponad dziesięć powtórzeń, także dzisiaj cztery serie po osiem powtórzeń. Fajnie nam to wzmocni e, biceps. Do tego, moi drodzy, powiem Wam, też przy tym ćwiczeniu fajnie pracują plecy. Także zapraszamy Was na trening, a co więcej będzie e, trenowane i jakie ćwiczenia, to sobie już zobaczycie na nagraniu. Także mało lat, lecimy, trenujemy. Zobaczymy, nie ściskaj mi dłoni, wiceprezesie.
Młody wilk pokazuje swoją siłę dziś.
Okej, to pokaż na treningu. Hej.
Pokaż.
Gra.
Przed treningiem mój rozmiar ręki pięćdziesiąt i pół centymetra. Ja na redukcji, moi drodzy, jestem, także tutaj, żeby nie było pierdolenia. Ozzy, Kozi, Ozzy, Kozi. Chodź tu, kotcie. Obrażony.
Welcome in the jungle.
Welcome to my, my jungle. Wiceprezes. Jedną rękę wyjmij z bluzy.
To jak ja mam ją O Boże.
Normalnie.
W ten sposób?
O. Ile masz bicku?
Człowiek tutaj ten sposób.
Chodź, odwróć się tyłem. Weź, że się odwróć tyłem. O. trzydzieści trzy i pół. I zobaczymy, ile spompujemy.
Czekamy.
Zakładaj.
Pierwsze ćwiczenie robię tylko francuskie jako pojedyncze, a później za każdym razem jak będę robił jakieś ćwiczenia, to będą w połączeniu biceps, triceps. Moi drodzy, pierwszy zestaw Oziego, biceps, unoszenie hantli z rotacją, czyli tutaj będziemy bardziej działać na tą krótszą, mniejszą głowę. Od razu po Ozzy, bicepsie leci sobie usiąść i robi na siedząco wyciskanie francuskie oburącz. To jest jego już druga seria. Nagramy później jeszcze ostatnią serię, kiedy będą te największe ciężary. Na tą chwilę w ręce, w dłoni osiem kilogramów. No a jeżeli chodzi o triceps oburącz, tam już będzie bodajże dwudziestka. Drugi zestaw będzie najcięższy, bo tam będzie podciąganie. Dawaj, dawaj, bo to się nagrywa, synku. Nie czekamy, jak najkrótsze przerwy. Tak. I, i lecimy. Dawaj, dawaj, bo to są super serie. Tu nie ma czekania. I lecimy z tricepsem. dwadzieścia kilogramów obciążenie. Jak zwróciliście uwagę, zarówno ja, jak i Ozzy zmieniliśmy troszeczkę technikę. Ozzy poszedł w moją, czyli przy spuszczaniu hantla w dół kieruję już szeroko łokcie, czyli łokcie się rozchodzą na zewnątrz. I uważam, że to jest ćwiczenie lepsze, które mniej niszczy łokcie. No i za chwilę ja. Tylko czterdzieści dwa kilo. Opa! Ale będziemy dawać większe ciężary. No i mam zamiar dzisiaj spompować karabin do chociaż pięćdziesięciu dwóch centymetrów. Dobra, lecimy dalej. Tak jak powiedziałem wcześniej, ostatnia seria. Dwunastka w dłoni.
Super. Jak widzicie, nie ma bujania. Biceps zaangażowany niemal w stu procentach. Zresztą tam w bluzie zaczyna to już pomału się odbijać w lustrze. Że naprawdę ta praca jest spoko. Tak. I ostatni, wystarczy. Nie puszczamy tak, synu. Cały czas ma być kontrola. W takim tempie to Ozzy jeszcze nie robił, także to też będzie ciekawe. I lecimy. Ozzy. Ostatni ruch, wystarczy. Super. O Boże. Ogólnie piąta moja seria. Teraz zdejmujemy neopreny. I już tutaj delikatnie będziemy sobie pompować, czy to na linkach, czy to tam na wyciągu. I już będziemy robić, moi drodzy, super serię, czyli biceps w połączeniu z tricepsem. Lecimy dalej. No i lecimy, moi drodzy. Wbrew pozorom ten zestaw jest mega kurewski. Także wcale bym się nie zdziwił, jakby Ozzy robił mniej tych podciągnięć. I ostatni. Dobra. I pompki.
Nie da.
Pompki.
Mów. Nie da. Zawtaś.
Najwyżej rozbijemy. I osiem. Spoko, ale to jest bardzo ciężko.
Ostatni snu. Dobra. I triceps. Wiem, że, wiem, że jest ciężko.
O Boże. Nie, nie.
Ciężko, moi drodzy, utrzymać ósem.
To jest przesada.
Następnym razem może to ćwiczenie zrobimy pierwsze. Hop. I kontrola. To są super serie. U mnie, moi drodzy, lżejsze te ćwiczenia, ale też dają, że tak powiem, o sobie. Pompujemy. Taka typowa pompka. Ale jak byłem w jego wieku, może troszeczkę starszy, no to już pomalutku wrzucałem takie mocniejsze zestawy. I moi drodzy, fajnie się to mm, no budowało, rozwijało, nie? Nie liczę nawet powtórzeń, niczego. U mnie te łokcie, ten lewy bark, prawy też boli, ale lewy to strasznie. Wszystko na małych ciężarach, na takim typowym napięciu mięśniowym. Może nie na maksymalnym, ale na dość dużym. I to też fajnie, że tak powiem, wychodzi. Fajnie się pompuje. No, teraz z jego trzecia seria i chyba już ostatnia. Bicepsy, podciąganie z, z pompkami na poręczach. No, zobaczmy, co się da zrobić. Nieźle. Trzy, cztery. Jak widzimy, Oskara dość yy, grubo rozciąga tą rękę, także... Dobra, niech będzie znowu to ostatnie powtórzenie. Fajnie. I teraz trycki. I nieźle. Jest, jest ok. Dobrze, jest wszystko ok. Za tydzień na następnym treningu rąk zrobimy to jako pierwsze ćwiczenie. Zobaczymy, jak wtedy wyjdzie. I pompeczki. Hop.
Super.
No, z gradzika pierdzielenia nie ma, gdyż no trzydzieści kilo to już nie mało na rękę. Na biceps.
Będzie trochę bujania, ale to też ciężar, moi drodzy. Kurczę. No, dawaj. I lecimy dwadzieścia. Ile?
dwadzieścia, dwadzieścia jeden.
Wystarczy.
Coś powiesz pan? Do kamery?
O, dobrze, dobra, dobra pompa, jak widać. Moi drodzy, to już takie za, za, zaczynamy typowe dobijanie, czyli piętnaście powtórzeń w serii. I po szybkim przemyśleniu wprowadziłem jeszcze dwa, dwa zestawy, tak jakby, ale tylko po dwie serie. Czyli modlitewnika robimy dwie serie. Oczywiście przy yy, dołożeniu ciężaru z serii na serię, ale po modlitewniku od razu wchodzimy tutaj na wyciąg i robimy gorilla press. Dwie serie. Tak samo w połączeniu z bicepsem. Dawaj.
No nie ustawiłem. Coś.
No synu, takie rzeczy to się robi, wiesz co. Tu nie ma czasu. Trening polega na tym, żeby zapierdalać, a nie bawić się. Jedziesz. Tu nie ma patrzenia, nie ma ruszania rękami. Straciłeś dziesięć sekund. Plecy. Dobra. Pompuj minimum piętnaście. U mnie zejdzie troszeczkę dłużej, bo ja na modlitewniku, moi drodzy, będę robił jedną ręką. Dobra.
Przerwa między seriami to tak naprawdę to jest czas, kiedy partner treningowy robi swoją serię. Ja kończę i od razu wskakuję Ozi. Dobra, chyba już będzie. I lecimy. Będzie. Ile chcesz, Ozi? To ci ostatnio ustawię.
siedemdziesiąt pięć.
To, że Ozi wyłączył, to tylko tak naprawdę na to był wyłączony telefon, abym ja go przejął. Także mamy. Tak, jest elegancko. Ale się budują te bice. I piętnaście. I od razu triceps masz ustawione. Dawaj, dawaj. Dawaj plecy. I lecimy. Hop. Dwa. Nie podnoś pleców, tylko same tricepsy mają łokcie, zgina się ręka. Pływasz z plecami. Bardziej prosto zginaj łokcie. Co widać tam? Mało. Więcej uginaj łokcie. O tak. Zakres ruchu. Będzie. I od razu przechodzę ja, ty nagrywasz? Dawaj, dawaj, bo tu nie ma czasu, chłopie. Ja ci tłumaczyłem.
To.
Przerwa jest tylko na to.
I schodzimy. Hop. I lecimy. I ostatni. I od razu wchodzisz na wyciąg. Uwaga. I lecimy. Plecy. Łokci nie podnoś do góry. Nie podnoś łokci.
Chciałbym.
Zblokuj łokcie samym przedramieniem.
Próbuję. Nie robiłem tego dawno.
Prostuj łokcie na dole. Dobra. Jak Ozi trening? Trochę ciężko, co? Widzisz, nie jest to takie łatwe. No powiedz coś.
Ja robię coś innego, ale fajnie mi teraz wchodzi, moi drodzy. Niby to samo, co pierwsze ćwiczenie wyciskania francuskiego hantlą w uchwycie oburącz, oburącz, tak? Ale moi drodzy, nie to samo. Zupełnie inna pompa, zupełnie inna izolacja przede wszystkim. I naprawdę, jak widzicie, robi robotę. Fajnie się czuje taki nabity. I co? Jeszcze po jednej serii. Koniec. Troszkę niżej spuszczaj. Na większym zakresie to również. No, moi drodzy, dochodzimy do końca naszego treningu. Ja wiem, że trochę tych ćwiczeń było, ale dwa ostatnie zestawy tylko po dwie serie. Także nieźle. Oskar, jak twierdzi, najcięższy trening, jaki w życiu zrobił, jeżeli chodzi o siłownię. No, ale od czasu do czasu taki szok treningowy też jest potrzebny. Okcie bliżej siebie. O, hop. Cofnij się, synku, bo będziesz linką po głową, o głowę tar. No, jest nieźle. Tak. Później ja jeszcze serię. Ja robię troszeczkę więcej powtórzeń na biceps, tak staram się około dwudziestu pięciu. A triceps to ile mi wejdzie, tak żeby było spompowane. No i zaraz będziemy mierzyć w bicepsie, ile jest u Oziego.
No to żeś mnie dzisiaj wykończył.
No co ty, wariacie.
Tragedia.
Pojedziemy na jakiegoś śmietnika i zapomnisz o wysiłku.
Plus będzie taki, że im cięższy trening i ciężej dla mięśni, tym mocniej rosną.
Pewnie, że tak.
Cud w ogóle, że to wytrwa.
Nie. Jest okej. Mierzymy rękę. No.
Nie wychodzi. trzydzieści cztery i pół. To ja sobie sam zmierzę, patrz. Miałem pięćdziesiąt. Puść, puść. No. pięćdziesiąt trzy. Ja, pomp, ja pompuję dwa i pół centymetra. Ile?
dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Leć. pięćdziesiąt trzy. Moi drodzy, no dogrywamy końcówkę do tego materiału biceps, triceps. Oziego nie ma, czyli e, dogrywka jest tak jakby na drugi dzień. Co mogę powiedzieć i jak podsumować ten trening? Ogólnie trening spoko, dużo mi powiedział na temat przede wszystkim Oziego. Uważam, że troszeczkę jednak za ciężki jak na Oziego. Chociaż ja jeszcze raz go spróbuję zrobić, ale troszeczkę pozamieniam mi ćwiczenia, czyli te najcięższe ćwiczenia, mówię tutaj o podciąganiu się na drążku i na pompkach, dam jako pierwsze, ewentualnie rozdzielę podciąganie się na drążku z pompkami na poręczach. No ale to mówię, no będę jeszcze chciał to raz zobaczyć. Teraz tak, jeżeli chodzi o te pomiary, no to ja fajnie dwa i pół centymetra do przodu po treningu, spompowane oczywiście. Ozzy tylko centymetr. No wydaje mi się, że nie wykorzystał pewnego, pe, pewne, pełnego, pełnych właściwie możliwości tego treningu. Nie ma się co dziwić, on nigdy tak mocno i ciężko na ręce nie trenował i wydaje mi się, że to była walka sama z sobą. Ale mówię, no to są kolejne informacje dla mnie jako dla trenera. Trzeba będzie wyciągnąć jakieś tam wnioski i pewnie jutro, czyli w czwartek, będziemy znowu wspólnie trenować.
Moi drodzy, no tam żeście mieli wrzutkę, jeżeli chodzi o wyciskanie, czyli sześćdziesiąt pięć kilo o osiem razy. Więcej co wam mogę tutaj powiedzieć. Uważam, że trening był całkiem niezły. Ozzy był wyeksploatowany, wyeksploatowany do jego granic. Także myślę, że ten trening na pewno też mu w jakiś fajny sposób się odbije. No i przede wszystkim kolejny taki mocny trening, jak będziemy robić po jakimś tam czasie, no to zobaczy sobie wtedy sam osobiście, jaki progres już zrobił między jednym treningiem a drugim. Co nie zmienia faktu, że spróbujemy jeszcze raz powtórzyć, ale ja pozmieniam e, troszeczkę ćwiczenia. Moi drodzy, no jajeczka to nie będę teraz pił, bo, bo to jest, bo, bo, bo dogrywkę robimy na drugi dzień. Ja dzisiaj nie trenuję, tak samo zresztą jak i Ozzy. Także pewnie widzimy się jutro i coś będziemy nagrywać. Nie wiem, czy to będą przysiady, czy to będą barki, czy to będą yy, plecy. Ale wydaje mi się, że najbliżej jestem chyba przysiadów. Zobaczymy, co się tam będzie działo. Pozdrawiam, siła i honor.